A dzisiaj spotkałem na mojej kominiarskiej drodze taki piękny piec. Proszę zobaczyć. Tu są tylko dwie fajerki. Dym jest poprowadzony w ten sposób tutaj. Wchodzi, tu jest ściana grzewcza, jest kanał wznośny i opadowy do dołu i wchodzi do dołu. A drugi szyber to jest, kochani Państwo, od pieca chlebowego, który udało się wymurować tutaj na dole. Tu jest trochę ciemno, nie będzie go dobrze widać, ale ten piec normalnie jest tutaj wymurowany. Można w nim upiec chleb i pizzę, więc to jest taki malutki piecyk, dosłownie 3,5 kafla na 4 kafle, więc zajmuje mało miejsca, jest akumulacyjny, można gotować i można piec. I to wszystko garstką drewna, normalny ruszt. I cóż można chcieć więcej? Piękna sprawa.
Może tam powinno się posprzątać, nie?
O.
Zanim pan to robi.
Nie, to musi troszkę popiołu być. Teraz zapaliłem tutaj światełko i widać, jak jest fajnie wymurowany ten piec chlebowy. I on wcale nie jest taki mały, bo ma z 60 cm ma długości i z 50 szerokości, czyli dwa bochenki spokojnie wejdą. No proszę.